Twoje dzieło, panie.
Na początku był chaos.
Jak poszło ze smokiem?
Miał twarde lądowanie. Nadział się na drzewo. Musiałem go zabić.
Dawne czasy odchodzą bezpowrotnie. Szkoda, ale nie było wyboru. Czarodziejki posłużyłyby się nim bez chwili wahania.
Wiesz, co jest najgorsze, Roche? To był prawdopodobnie jeden z ostatnich smoków na tym świecie.
Może nawet ostatni. Piękna, szlachetna istota. Loża uczyniła z niej bezwolne narzędzie.
Dorwiemy je, Wiedźminie. Czarodziejki dostaną za swoje. Radowid i reszta królów już zbierają drewno na stosy.
Co z Radą i kapitułą?
Prędzej spodziewałbym się powołania synodu inkwizytorów.
Nie wszystkie czarodziejki zasłużyły na stos.
Gdzie drwa rąbią?
Tam wióry lecą, wiem. Jak się ma przyszła królowa Temerii?
Bezpieczna. Nawet zaczęła mówić. Stary Natalis chciał dać jej lalkę. I wiesz, co powiedziała?
Skąd mam niby wiedzieć?
Że już nie chce zabawek. Chce dostać miecz i uczyć się walczyć. Chce pomścić śmierć ojca.
I co zrobiliście?
Dałem jej sztylet oddziałów specjalnych. Będę ją uczył samoobrony, a Natalis sztuki wojennej. Będzie dobrą królową, czuję to.
Co z Letho? Złapaliście go?
Nie całkiem.
Co to znaczy nie całkiem?
Letho czeka na ciebie w dawnym obozie temerskim. Poinformował nas o tym przez posłańca.
Chodźmy, a ty mów, co tu się zdarzyło, gdy walczyłem ze smokiem.
Grabienie, gwałcenie, mordowanie. Niekoniecznie w tej kolejności.
Kto kogo?
Królowie spuścili żołdactwo ze smyczy. Mieli zająć się zdradzieckimi czarodziejkami, ale dość szybko stwierdzono, że każdy mag to zdrajca. Żołnierze mieli ogromną przewagę liczebną. Ponadto w mieście działają blokady magiczne utrudniające rzucanie zaklęć. Gdy władcy otoczeni zbrojnymi kordonami opuszczali miasto, luźne grupy wojaków zaczęły wyłapywać czarodziejów. Większości znanych i potężnych udało się uciec. Reszta została zamęczona na śmierć.
Spokojnie, chcę pomóc.
Trzeba im po pootwierać oczy, muszą widzieć.
Oni nie żyją.
Ja też umarłam, ale otworzyłam oczy, zobaczyłam. <laughs>
Co zobaczyłaś?
Pokojowe obrady! Pokojowe obrady! <laughs> Pokojowe obrady! <laughs>
Świat oszalał.
Wynośmy się stąd.
Stój. Coś słyszałem.
Kolejni maruderzy. Tam jest! Radowid chce jego głowy!
Co z Nilfgaardczykami?
Uciekali, aż się kurz utarł. Krążą plotki, że to oni za wszystkim stoją.
To nie plotki.
Skąd wiesz?
Od Sheali. Była zadziwiająco dobrze poinformowana.
Jeśli to Nilfgaard, to szykuje się wojna. Leto.
Triss.
Zakończmy to.
Nie, Roche. Pójdę sam.
Sam? Dlaczego?
Zaopiekuj się, Triss. Czekajcie na mnie przy bramie miejskiej. Jeśli nie wrócę w ciągu godziny, ruszajcie beze mnie.
Ale...
Zrób o co proszę, Roche. Muszę załatwić to sam. Nic ci nie jest?
Nie. On wyrwał mnie z rąk Nilfgaardczyków i bronił przed żołdactwem.
Pora to zakończyć. Roche czeka na ciebie. Dołączę wkrótce.
Geralt, on może ci wyjaśnić, co się stało wtedy.
Wiem, Triss. Dlatego muszę z nim pomówić.
Nie daj się zabić, Wiedźminie.
Nie dam.
Długo to trwało.
To błyskotka z megaskopu Shini.
Podmieniłem diamenty. Ten w megaskopie miał skazę, niewielką, ale wystarczającą, by wypaczyć teleport. Cesarscy teoretycy magii zapewnili, że efekt będzie spektakularny.
Był.
Dobrze, gdyby przeżyła, mogłaby tylko cierpieć więcej i dłużej. A swoją naiwnością i pychą bardzo mi pomogła. Bez niej nic bym nie wskórał.
Zapewne. Jesteś gotów odkryć kartę?
Każdej grze prędzej czy później przychodzi taki czas. Lubię ten moment. Ale najpierw wódki
Daj. Zaschło mi w gardle.
za starą znajomość. Odzyskałeś pamięć?
Nie całkiem.
Pamiętasz, jak się spotkaliśmy?
Uratowałem ci życie. Ładnie mi się odpłaciłeś.
Jak mógłbym odpłacić się lepiej? Zająłem się twoją kobietą, Yennefer. Ja nie rozumiem, co w niej widziałeś, ale jak mawiają, de gustibus non est disputandum.
Przesilenie zimowe tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Midinvern. Noc magii. Leto nie kłamał. Gon się zatrzymał. Pod drzewem wisielców upiorni jeźdźcy dokonywali selekcji porwanych. Wśród nich była Yennefer. Nie da się zabić upiora. Można go co najwyżej przegnać. Wie to każdy wiedźmin. A jednak jeźdźcy padali pod ciosami wiedźmińskich kling. Spod trupich pancerzy lała się czerwona jucha. Nie mieliśmy szans zabić wszystkich. Było ich zwyczajnie za dużo. Patowa sytuacja. Był inny niż wszystkie elfy. Nie miał wstydu w spojrzeniu. Nigdy nie cierpiał prześladowań. Nie przeżył pogromów. Ludzie nie zabrali mu ziemi. Ten elf nie mógł pochodzić z tego świata. Był najeźdźcą. Dobiliśmy targu. Moja dusza w zamian za duszę Yennefer. Zgodził się. Bez wahania.
Chłopie, Geralt, zdaje się, że na chwilę odpłynąłeś.
Wspomnienia wróciły. Pamiętam drzewo wisielców i dziki gon. Zabrali mnie w zamian za Yennefer.
W takim razie pora odkryć karty. Chyba że ścigałeś mnie tylko po to, żeby zabić.
Ścigałem cię z wielu powodów. Jesteś mi winien wyjaśnienia.
Niech będzie, że jestem.
Opowiedz mi o Yennefer. Co się stało po moim odejściu?
Miotała się w gorączce przez kilka dni, bredziła. Myśleliśmy, że nie wyjdzie z tego. W końcu doszła do siebie, ale była kompletnie zdezorientowana. Miała amnezję, jak ty.
Co dalej?
Szybko się okazało, że baba ma charakterek. Dała się nam we znaki. Wodziła Egana, próbowała nas poróżnić. Po tym, jak się poświęciłeś, głupio było ją po prostu zostawić samą sobie. Nie przeżyłaby miesiąca. Miała odruchy i zachowania pasujące do księżnej pani, a była tylko czarodziejką bez pamięci. Byliśmy w sercu cesarstwa, a w Nilfgaardzie czarodzieje z takimi odruchami albo wyzbywają się ich bardzo szybko, albo rozrywa się ich końmi na placu zwycięstwa.
Słyszałem.
Podróżowaliśmy przez prowincję i wyciągaliśmy ją z kolejnych tarapatów. Aż pewnego dnia zwinęły nas tajne służby. Mnie, Egana, Serita i Yennefer.
Cesarskie tajne służby?
Rozdzielono nas i przesłuchiwano. Długo i precyzyjnie, ale spokojnie. Bez przemocy. Tak poznałem Vattiera de Rideaux, a parę tygodni później samego cesarza. Ja, prosty wiedźmin.
Co z Yennefer?
Nie widziałem jej więcej. Cesarz zaproponował mi misję w Królestwach Północnych. Co się zaś tyczy Yennefer, z jakichś względów była dla Emhyra ważna. Podejrzewam, że to właśnie od niej dowiedzieli się o loży. Cesarski wywiad ma swoje sposoby. Wiem tylko, że Yennefer była w pałacu pod ciągłą obserwacją ludzi Vattiera. Później pojechaliśmy zabijać królów północy. Więcej nie wiem.
Zatem jest w cesarstwie.
A przynajmniej była, gdy wyjeżdżałem.
Skąd wiedziałeś, gdzie znajdziemy dziki gon?
Każdy wiedźmin noszący na szyi wężowy medalion zna to miejsce. Kiedyś nawet myślałem, że moją szkołę założono specjalnie po to, by rozwiązać zagadkę upiornych jeźdźców.
Wiesz, kim naprawdę są jeźdźcy dzikiego gonu?
Z tego co zrozumiałem, to były jakieś cholerne elfy. Wszystko okazało się wielkim oszustwem. Legendarny zwiastun wojny jarmarczną sztuczką.
Zapewniam cię, że żaden bazarowy magik nie jest w stanie stworzyć orszaku widm pędzącego po niebie, ani wywołać amnezji.
Oświeć mnie zatem.
Dziki gon to fakt. Sam odpędzałem i zabijałem upiór gonu. To duchowe emanacja, awatary prawdziwych jeźdźców. Tych, których spotkaliśmy pod drzewem wisielców.
Chcesz powiedzieć, że zabrały cię elfy? Materialne skurwysyny najzwyklejsze w świecie?
Swoim może i najzwyklejsze, ale u nas są obce. Wiesz, skąd wzięły się potwory w naszym świecie? Znasz teorię o koniunkcji sfer?
Każdy wiedźmin ją zna.
Więc wiesz, że istnieją inne sfery. Nasi najpotężniejsi czarodzieje są w stanie otwierać pomosty między światami. Przyzywają stamtąd potwory, które później musimy zabijać. Elfy, które widzieliśmy, pochodzą z innego świata, nie zostały przyzwane. Same się tu dostały. Zapewne nawet dla nich jest to bardzo trudne i łatwiej im wysłać swoją duchową emanację, Osobiście wyprawiają się tu tylko w szczególnych wypadkach.
Takich jak twój i Yennefer.
Tak.
Czyli elfy z innego świata i ich tresowane upiory. Czego od ciebie chciały?
Domyślam się, ale to nie twoja sprawa. Dlaczego Wiedźmin zgodził się zabijać ludzi dla innego człowieka?
Dla cesarza, Geralt. On nie jest zwykłym człowiekiem. Władcy z północy mogą mu co najwyżej własnymi pyskami polerować nakolanniki.
Dlaczego?
Obiecał odbudować szkołę węża. Wiedźmiński zakon, w którym mnie stworzono. Szkoły wiedźmińskie na południu upadły dawno temu, a sami wiedźmini stali się banitami bez prawa wstępu do większych miast. Poza Eganem i Seritem jest jeszcze dwóch wiedźminów ze szkoły węża, których znam. Nie wiem, gdzie są, nie widziałem ich od lat. Teraz będą mogli przestać się ukrywać, wrócić do domu.
Dlaczego na mnie czekałeś?
Wiedziałem, że nie odpuścisz, że będziesz mnie ścigał. Nie mam zamiaru się ukrywać. Prawdę o mnie znasz tylko ty i kilka osób, których słowo nic już nie znaczy. Nigdy nie uważałem cię za wroga. Chcę iść w swoją stronę, ale jeśli będę musiał z tobą walczyć, niech tak będzie. Ta historia kończy się tutaj i teraz.
Jaki był ostateczny cel?
Zabić tylu władców, ilu się da, winę zwalić na czarodziejki, wywołać chaos, przygotować północ na inwazję. I wiesz, co mnie najbardziej bawi? Trafiliśmy na bardzo podatny grunt. Niezależnie od wyniku wojny jeszcze długo będą się oskarżać, dochodzić praw, mścić i kłócić. Północ przypomina ogarnięty pożarem burdel, jak mawia twój przyjaciel Jaskier.
Jak skontaktowałeś się z Shealą?
Gdy już dowiedziałem się o loży, nie było większych problemów. Na początku patrzyła bardzo uważnie na każdy mój ruch. No wyglądam jak wyglądam. Jeśli tego chcę, każdy prędzej czy później zaczyna mnie traktować jak tępego osiłka. Kręciłem się wokół Sheali i zabiłem dla niej parę bestii. Marudziłem, że jestem nieszczęśliwy, że świat jest niesprawiedliwy. Zadbałem też, by kilku wiarygodnych świadków mogło nas powiązać. Takie zabezpieczenie na przyszłość, gdyby mnie złapano. Jednocześnie przygotowywałem się do zamachu na władcę Koviru. Pierwotnie to Esterad Thyssen miał być pierwszą ofiarą tajemniczych zabójców. Zanim do tego doszło, Sheala zleciła mi zabójstwo Demawenda. Los się do mnie uśmiechnął, już nie musiałem jej wrabiać, wystarczyło tylko wykonać zlecenie i pójść za ciosem.
Skąd wiedziałeś o loży?
Od cesarza i Vattiera de Rideaux, cesarskiego arcyszpiega. A oni wyciągnęli to z Yennefer.
Odzyskała pamięć?
A nie mówię, że świadomie doniosła na koleżanki. Podejrzewam, że znaleźli sposób, by dobrać się do jej wspomnień bez jej wiedzy. Przy moim przesłuchaniu był też czarodziej. Młody, dumny oficer wywiadu. Dostarczono mi listę czarodziejów zasiadających w loży. Przy rozmowie był sam Emhyr, Vattier i ja. Tylko oni wiedzieli o misji.
Jak udało ci się zabić Demawenda?
Dzięki czarom Sheali. Znaliśmy każdy jego ruch, zwyczaje i zachowania straży. Wszystko. Pozostało tylko zadać ostateczny cios. Mieliśmy bardzo komfortową sytuację. Ale i tak było ciężko. Ledwo uszliśmy obławie. Gdyby nie Scoia'tael Iorwetha, znów pomysł Sheali, nie udałoby się. A tak nie dość, że udało się zabić Demawenda, to jeszcze byliśmy kompletnie poza zasięgiem loży i mogliśmy zaplanować zamachy na Foltesta i Henselta.
Skąd wiedziałeś, że Foltest przyjdzie do klasztornej samotni?
Plan zabicia Foltesta ułożyliśmy z Iorwethem. Król Temerii nie krył się z tym, że zamierza rozprawić się z lawaletami. Byłem pewny, że będzie chciał zabrać bękarty, a gdzie chowają dzieci w czasie oblężenia, jak nie po klasztorach. Musiałem zostać mnichem, ale nie mogłem przyjść do klasztoru i powiedzieć, że spłynęło na mnie objawienie. To byłoby niewiarygodne. Dlatego patrol Ariana natknął się na oddział wiewiórek torturujących bezbronnego mnicha. Dzielni wojownicy przepędzili elfy, a ja znalazłem schronienie w klasztorze.
Nikt nie zauważył, że nie jesteś okaleczony?
Mnich, który mnie leczył, dostał dużo orenów za milczenie. To była tylko pożyczka, potem go zabiłem. Tylko umarli nie zdradzają tajemnic. A potem wystarczyło czekać na rozwój wypadków. Gdy zobaczyłem, że wchodzisz do komnaty z Foltestem, pomyślałem, że plan się nie uda. Na szczęście nie rozpoznałeś swojego starego druha.
Kiedy postanowiłeś pozbyć się Iorwetha?
Kiedy zorientowałem się, że nie będę mógł nim manipulować, był zbyt spostrzegawczy i niebezpieczny. W każdej chwili mógł przejrzeć moją grę.
I to był błąd. Póki chronili cię Scoia'tael, byłeś nie do ruszenia.
Ale też nic nie mogłem zrobić. Gdybym dobił Ciarana...
Ale nie dobiłeś. Dzięki temu udało mi się skonfliktować się z Iorwethem i zmusić do ucieczki.
Pamiętaj, pozwoliłem ci żyć, a mogłem zabić.
Pamiętam.
To ciebie Sheila szukała we Flotsam.
Zgadza się. Chciała się mnie pozbyć. Wciąż myślała, że panuje nad sytuacją. Założę się, że sądziła, że mi po prostu odbiło, albo że to Iorweth mnie zmanipulował.
A w tym czasie północ pogrążała się w coraz większym chaosie.
Dokładnie. Ty byłeś największym problemem. Mogłem cię zabić wtedy w elfich ruinach, ale nigdy nie byłeś moim wrogiem.
Szkoda, że nie wyprawiłeś się na Henselta osobiście. Historia potoczyłaby się inaczej.
Może bym go zabił, może ty zabiłbyś mnie, kto wie. Ale śmierć Henselta, mimo że potrzebna, nie była już konieczna do realizacji naszego planu. Poza tym ktoś i tak go sprzątnął.
Wiesz kto?
Obaj wiemy.
Kończmy to. Mam dość rozmów.
Walczymy?
Zostało jeszcze trochę wódki.
Po łyku. Trzymaj. Wojska cesarskie pewnie właśnie forsują Jarugę. Północ jest skończona, pora się wybrać na południe. Tam czeka mnie dobre życie.
Jesteś głupcem, Letho. Ani ty, ani twój cesarz nie wzięliście pod uwagę jednej rzeczy. Niedola zbliża ludzi. Być może dzięki wam już wkrótce północ będzie bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek, ale to już nie moja sprawa.
Nie jestem twoim wrogiem. Nigdy nim nie byłem. Jeśli mi pozwolisz, odejdę i nigdy więcej mnie nie spotkasz. Jeśli zmusisz mnie do walki, zabiję cię.
Walczymy. Gotów?
Bardziej nie będę. Boisz się śmierci? Filozofuj. Jak to jest być martwym? Walcz, mówię! Źle kąsasz, wilku! Staram się! Widzę, że jestem lepszy. No jasne. Chyba zaczynasz się męczyć. Nie chcę cię zabić.
W poszukiwaniu zabójców królów Wiedźmin przeszedł długą drogę. We Flotsam zabił Bernarda Loredo, jednak mało kto opłakiwał komendanta. Flotsam pozostało w rękach temerskich, a władzę nad garnizonem i miasteczkiem przejął pewien szlachcic z Wyzimy, wróg Kaedweńczyków i, jak mówią, zapalony wędkarz. Wiedzcie, że o czynach Wiedźmina do dziś opowiada się przy ognisku w Bindudze. W Aedirn Wiedźmin był świadkiem wielkiego zwycięstwa Kaedwen. Wojska Saski i Smokobójczyni zostały pobite pod Vergen przez armię Henselta, co położyło kres wiośnie ludów. Żołnierze spod znaku jednorożca zajęli Dolinę Pontaru, a górne Aedirn, jak przed laty, zostało wchłonięte przez potężnego sąsiada. Dopiero następne wydarzenia pokazały, że triumf Henselta był krótkotrwały.
Tymczasem tron Temerii stał się obiektem gry prowadzonej przez baronów. Wielu śniło o koronie, jednak nikt nie miał wystarczającego poparcia, by zasiąść na tronie w Wyzimie. Nadzieją dla królestwa na skraju wojny domowej była mała Anais. Faktyczną władzę pełnił Interrex Natalis, jednak to mała dziewczynka stała się symbolem zjednoczenia kraju. Burza, jaka rozpętała się nad północą, przynajmniej w części wynikła z manipulacji czarodziejów. Wydawało się, że to oni skorzystają najwięcej na zamęcie w Temerii, Aedirn i Kaedwen. Prości ludzie obrócili się przeciw czarodziejkom i wszelkim odmieńcom, nie wyłączając wiedźminów. Warowne zamki, które dotąd chętnie gościły adeptów magii, zamknęły bramy przed szukającymi ratunku. Rozpoczęło się polowanie na czarownice. Były to czasy wielkiej niepewności i zwykłego gwałtu, ubranego w formę królewskich dekretów. W tych niespokojnych dniach my, którzy wpływaliśmy na losy świata, nareszcie zaznaliśmy trochę odpoczynku. Zoltan ruszył do narzeczonej, a ja wpadłem w objęcia mus. Któż mógł przewidzieć, że burza nad Królestwami Północy była ledwie początkiem wielkiej nawałnicy, a także wstępem do zupełnie nowej opowieści o Geralcie z Rivii.